Witam serdecznie, moim gościem Rafał Plata, Gold Team Meble Lorek.
Cześć, cześć.
Zacznę od tego, że Rafał, pogratuluję awansu do finału. Wygrywacie dzisiaj z Trade'em. Jakie to było spotkanie, jeżeli chodzi o trudność?
Na pewno bardzo ciężkie. Zresztą widać jeden zero tylko. I to bardzo wymęczone, bo też mieli chłopaki bardzo dużo sytuacji. Ale to jest piłka, też wiedzieliśmy, że to będzie taki mecz, bo trady są nawet wyżej w tabeli w Ekstraklasie, także wiedzieliśmy, że tak będzie. Te mecze z nimi są na styku. To było pewne. Dwie dobre drużyny się spotkały i dlatego też tak jest, jak jest.
Zagraliście dzisiaj bardzo, bardzo mądrze. Co prawda oni mieli dużo tych strzałów, ty bardzo dużo fajnie interweniowałeś, ale dlaczego zagraliście mądrze? Bo nie daliście się im tak na wymianę, a twój brat w końcówce pokazał, że cierpliwość, cierpliwość to jest tak naprawdę droga do sukcesu.
No, co jak co, ale Mariusz się tam naprawdę zabawi na tej linii ustał.
Zabawił się.
Jednak, jednak potrafi na tych nogach się utrzymać, także jak trzeba, naprawdę zrobił robotę. Ale Patryk też tam musiał być na tym miejscu, a my zagraliśmy dobrze w obronie, mądrze, mają szybkich, zwinnych zawodników, wiedzieliśmy, jak ich w miarę przykryć.
No tak.
To owocowało, wiadomo, mieli też okazję, mieli strzały, ale no ja też po, po coś jestem na tej bramce.
No dzisiaj y, wielu zawodników goniło y, po boisku w Podegrodziu, wszak y, w Gold Teamie, no to wiadomo, że zawodnicy Gold Teamu, ale dwóch zawodników, którzy grali u was, występują teraz w Tradzie. Jak te relacje wyglądają, jak gra się przeciwko byłym już zawodnikom?
Znaczy na pewno wiedzą mniej więcej, jak my gramy, wiedzą, jak oni grają. Wiadomo, już od lata temu to już czas trochę minął, oni też trochę zmienili styl, my troszkę też, aczkolwiek no co, no tu jest każdy w kręgu i tak się każdy zna, więc... A to, że grali z nami, to fajny taki smaczek jeszcze, żeby zagrać. Wiadomo, to nie jest złość czy coś, tylko po prostu no pokazać, no wygrać po prostu, każdy chce, nie?
Dokładnie, znamy to. Rafał, mówiłeś, że długa przerwa, że formy nie ma. Dzisiaj zaprzeczyłeś temu wszystkiemu, bo ta forma była dobra, bardzo dobra. Dzisiaj dużo fantastycznych twoich interwencji. Można śmiało powiedzieć, że jesteś jednym z autorów tego zwycięstwa.
No, szczerze mówiąc, sam siebie zaskoczyłem, bo jadąc na mecz trochę myślałem, że będzie gorzej, z racji, że przez ten ponad miesiąc zagrałem tylko raz. Zagrałem tylko raz, ale fajnie, fajnie udało się, no po to też jestem, nieraz chłopakom przegrywam mecz, a dzisiaj się udało wygrać, więc pomóc.
I na koniec pytanie, bo po lewej naszej stronie toczy się mecz kolejny, drugi półfinałowy. Wasz finalista zaraz zostanie wyłoniony. Kogo byś wolał, Podegrodzie czy Makbuda?
Jest mi to całkowicie obojętne, jedni i drudzy to młodzi, co zapierdzielają na tym boisku, także na pewno będzie ciężko, ale na finał myślę, że u nas też skład będzie wyglądał tak, że wszyscy przyjdą po prostu i to też dużo da, bo na przykład Przemka Kumora, który też u nas zapierdziela na tym boisku, no też się przyda, nie?
Tak. Czyli nie typujesz dzisiaj?
Obojętne, to w każdym trzeba wygrać, jeżeli chce się osiągnąć sukces w postaci pucharu.
Dokładnie tak. Gratulacje awansu i z, widzimy się w sumie za tydzień na meczach ligowych, a finałem po całej lidze. Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie, hej.